Cześć, siemano, z tej strony Pan Salatka, no i w tym odcineczku pokażę wam, jak zrobić sobie taki pikselowy awatar z Minecrafta na przykład na YouTube'a. Dobra, już nie będę przedłużać, lecimy. A, jeszcze przepraszam za mój głos, ale jestem po prostu chory. Dobra, lecimy. Na początku, nie wiem, tutaj wchodzimy sobie, a w ogóle zróbmy tak. Na początku sobie wchodzimy na stronkę, którą wam podam w komentarzu. W przypiętym komentarzu to będzie. Klikamy sobie Generate Yours i tutaj wpisujemy sobie nasz nick z Minecrafta. Nie wiem, ja na przykład wpiszę sobie nick, nie wiem, jakiegoś mojego kolegi. Na przykład, nie wiem, weźmy, zróbmy, nie wiem, kaczuszka, nie wiem, 87, bo on ma taki nick chyba. No i na przykład nam wyskakuje taki skin. Wtedy klikamy save. I tutaj mamy tak, klikamy i mamy. Tutaj wchodzimy sobie, no i mamy to i to można tutaj normalnie po prostu sobie dać jako profilowe i będzie wszystko git. Dobra, ja mam nadzieję, że ja wam pomogłem, a my już się widzimy w kolejnych poradnikach, odcinkach. No, zależy, co nagram. Pa, pa.